Cześć, z tej strony Asia. Dzisiaj planer Happy Planner od Mambi w roli głównej. I tak jak mówiłam w ostatnim filmie właśnie planerowym, o tym, jak można tutaj dorobić sobie różne elementy do planera. Mówiłam o tym, że będę chciała zrobić jeszcze jedną rzecz. I tą rzeczą będzie taka przekładka, bo bym chciała wpinać w danym momencie, jeżeli na przykład tutaj mamy, może nie tu, ale jak mamy tutaj rozkładówkę tygodniową, to chciałabym tutaj wpiąć taką zalaminowaną kartę, żeby tutaj od razu wiedzieć, w którym momencie jestem, bo tak to zawsze muszę szukać, tak, patrzeć, który mamy miesiąc i przekładać, i szukać, także żeby troszeczkę to wszystko usprawnić, to będę chciała zrobić taką przekładkę i czego będę potrzebować? Na pewno folii do laminowania. Ja wziąłam takie większe A4 papieru. U mnie padło na Zuyu Design i na unicorny. No i oczywiście laminarkę, także zaczynamy. Ja będę chciała, żeby to wyglądało w taki sposób, żebym miała tutaj właśnie tego unicorna, to raz, i żeby ta przekładka mi wystawała tutaj ponad mój planer. Nie za dużo, ale żeby wystawała, czyli żeby była mniej więcej dotąd. I tutaj jeszcze bym zrobiła, znaczy może nie sam papier, bo bym chciała tutaj zrobić taki kawałek samej folii, gdzie dam nit i zrobimy jakąś może fajną wstążeczkę damy. Także myślę, że... Dobra, najpierw weźmiemy gilotynę. O tym nie powiedziałam, że gilotyna się przyda. No i oczywiście przyda nam się również bindownica cinch. Ale jeżeli nie macie, to też można sobie poradzić bez niej. Na przykład za pomocą dziurkacza ozdobnego. Dobra, jeszcze raz biorę teraz. Dobrze. Ja bym chciała, żeby to było takie też, może nie po całości. Chyba że. A możemy w sumie po całości zrobić. Dobra, to ja wezmę ołówek i zaznaczę, że ja bym chciała, żeby to no gdzieś dotąd było, a resztę po prostu zrobimy już z folią. Zostawimy więcej folii. I tak samo folię zostawimy tutaj z tej lewej strony, żeby też to bindowanie jakby było właśnie po tej lewej stronie na folii, a nie na papierze. Dobra, odcinamy ten kawałeczek. Dobra. I też nie chciałabym, żeby ona była jakaś za szeroka. Tylko przecinam sobie właśnie na szerokość tego naszego unicorna. Dobra.
Zanim zalaminuję, ja sobie tutaj jeszcze wezmę pisaczek ten, pisaczek ten, może ten. I troszeczkę tutaj podmaluję jeszcze te elementy, bo chciałabym, żeby to... Zobaczymy, jak to w ogóle się sprawdzi pod laminowaniem, ale chciałabym, żeby troszkę tutaj takiego, wiecie, jeszcze błysku było. W końcu robię to dla siebie, więc chcę, żeby to było takie, wiecie, moje. Tutaj troszeczkę też jeszcze podrysuję. Mam nadzieję, że to widzicie. Mam też, słuchajcie, taki kupiłam ostatnio właśnie, to też jest ten Stardust, ale on jest taki granatowy. <gasps> O jacie, ale ładny. Może nie będę tutaj całego dawać. Coś nie chcę rysować. O, widzicie? Jest nowy. I troszkę popisał i już nie bardzo chce. Troszkę trzeba tutaj to... Chyba go postawię tak po prostu do góry nogami, żeby sam ten tusz gdzieś tam bardziej zleciał. O, dobra. No bardzo ładny, bardzo mi się podoba. I już troszeczkę może, a może tutaj mu też dam, albo nie, tutaj damy już tym srebrem. Tutaj polecimy srebrem. Tak, żeby to troszeczkę jeszcze urozmaicić. Dobra. To już mam zrobione, gotowe. Więc kolejny element, kolejny krok to laminowanie. I tak jak mówiłam, będziemy laminować na A4 i będę to robiła w taki sposób, że wsadzę w koszulkę tą do laminowania. Dobra, w taki sposób, żebym tutaj z tej lewej strony miała jeszcze przestrzeń. No, myślę, że tyle. I żebym też od góry miała, tak? Czyli teraz wyciągam laminarkę, rozgrzeję ją i przepuszczę to przez laminarkę.
I bardzo fajnie to wyszło. Nie wiem, czy to widzicie, ale ekstra wyszło. Także zostaje mi tylko tutaj, już odstawiam moją laminarkę. Odłączę od razu od prądu. Dobra. I biorę gilotynę. Biorę gilotynę i przycinam. Tutaj na pewno z tej prawej strony mogę przyciąć. To się nam już jakoś mocno nie przyda. Oj. Chyba troszeczkę, wiecie co, trzeba dać odpocząć temu, bo ja wziąłam to już ciepłą. Ciacham. I trochę tutaj coś mi się przylepiało. O, widzicie, wyschnięte już troszeczkę, wystygnięte już troszeczkę lepiej, nie wyschnięte. Co ja mówię? Dobra. Dobra. To, co zostało, to już wyrzucam, bo z tego już tak naprawdę nic nie będzie, a też ta folia nie jest na tyle ładna, żeby ją wykorzystać później w jakichś shakerach czy innych tego typu rzeczach. I teraz kolejną rzeczą, którą zrobię, to będzie zrobienie dziurek. Także biorę maszynerię. Ups, przepraszam. I co? I wciskam co drugą. Co drugi guziczek. Jak nie chcę wejść, to delikatnie o, wciskam. Jest, jest, dobra. I będę w taki sposób to robić, odwrotny. Z tego względu, że bardzo chcę mieć tutaj wpływ na to, w którym miejscu to będzie. Tutaj biorę planer. Chwilowo zamkniemy. Bierzemy planer, no i trzeba sprawdzić tak, jak my to chcemy w ogóle mieć. Dobra, czyli w tym miejscu powinna być pierwsza dziurka. Można sobie oczywiście jakoś zaznaczyć. <laughs> Ale ja powiedzmy, że będę tutaj się starała zapamiętać, więc tak jak tutaj mniej więcej to było, to w taki sposób to robię. Dziurkuję. Oczywiście ostatnią tutaj będziemy blokować. I znowu dziurkuję i zgodnie z moim planem dziurki mi wyszły na folii. Ja zawsze po zakończeniu pracy wszystkie tutaj, żeby ta ostrze dziurek po prostu niepotrzebnie tutaj mi nie były zaciśnięte. No i teraz robimy to, co ostatnio, czyli będziemy tutaj wycinać. Będziemy tutaj wycinać. Także ciachamy. Tutaj chyba trochę za mało. Dobra. I cóż dalej? Ja wezmę jeszcze takiego punchera i zaokrąglimy trochę rogi. Tylko tak to jest tym większym będę chciała chyba. Nie, mniejszym. Jednak myślę, że mniejszym to będzie lepiej wyglądało. I powiem Wam, że no, do folii średnio się widzę sprawdza. Tutaj mi się troszeczkę brzydkie zrobiło. Także widzicie, najlepiej jest zostawić tę folię na jakiś czas, żeby ona dobrze ostygła i dopiero wtedy się za nią zabierać. Dobra, to już mamy zrobione. To teraz weźmiemy krokodylka i zrobimy tutaj dziurę. Dużą, dużą, większą tą dziurę. Ja ją będę robiła tutaj, słuchajcie, tak raczej na środku mniej więcej jak papier, nie sugeruję się całą szerokością. Dobra, mam dziurkę i teraz kwestia tego, jakiego nita tutaj wybrać. I tak pomyślałam sobie, bo żebym chciała, żeby to wszystko pasowało tutaj do naszego planera. Pomyślałam sobie właśnie, żeby wybrać coś takiego. O, widzicie? Bo to będzie chyba pasowało właśnie do tego planera, ale też fajnie będzie się to pasowało z naszą zakładką. Także będziemy tutaj, czy ja mam tutaj jedyneczki? 1A, A mam, jedynkę też mam. Dobra, no to zaciskamy. Zrobione, one są dość takie miękkie te nity. Dobra. I teraz tak, coś bym tutaj chciała mieć, także wezmę może którąś wstążeczkę, tę nie. Co by tu wybrać? O, może taką. Ta będzie, myślę, fajnie wyglądała.
Chociaż też może... O, może tutaj mam jakieś... O, tutaj widzę, że mam jakieś kawałki. O, a może coś takiego. A może w ogóle dwie. To myślę, że będzie spoko sposób. Myślę, że będzie fajny. O, tutaj mam jeszcze taki kawałeczek też. Dobra. To weźmiemy te dwa kolorki. Myślę, że tyle nam starczy. Dobra. Całą resztę tutaj chowam do moich wstążeczek vintage. I co robimy? Przekładamy po prostu. Co też może się nie okazać takie bardzo łatwe, bo jednak ta dziurka nie jest aż taka duża, że mam nadzieję, że to się nam przeciągnie. O, dobra. Przepraszam, przepraszam z trzęsienia. Dobra. No i mamy tutaj wstążeczkę, więc możemy ją tutaj trochę zgnieść. Ja ją jeszcze troszeczkę tutaj pod kątem poprzecinam, żeby to ładnie wyglądało. I tak jak przypominam Wam, że tych wstążeczek vintage nie przypalamy. One nam się nie przypalą. One nam się prędzej spalą niż przypalą. I słuchajcie, bierzemy teraz, sprawdzamy, jak to będzie się sprawowało. No słuchajcie, powiem Wam, że ja jestem dość zadowolona, chociaż widzę, że tutaj gdzieś muszę chyba przyciąć delikatnie te dziurki jeszcze, bo coś mi tutaj haczy. Chociaż tak jak widzicie, schodzi dość gładko, więc ciężko powiedzieć dlaczego. Dlaczego, dlaczego? Ale też o to chodzi, żeby to nie było jakieś takie na tyle sztywne, żebym tego nie mogła później wyciągnąć, bo to też nie na tym rzecz polega, zwłaszcza, że to będzie co tydzień zmieniane. No coś tutaj jakby jeszcze tutaj. No może jeszcze o tym dziabniemy.
I tak to wygląda. Tak wygląda nasza zakładeczka. Jak zamknę planer, to będzie to wyglądało w taki sposób. I teraz już wiem, w którym momencie będę, więc od razu siadam, otwieram i już wiem, gdzie to jest. Także tutaj jeszcze troszeczkę muszę chyba jednak powiększyć te elementy przy dziurkach, ale ogólnie bardzo jestem zadowolona, fajnie to wygląda, także jeżeli macie takie planery właśnie na dyskach, no to serdecznie Wam polecam ten sposób. Mam nadzieję, że Wam się podobał i że go wykorzystacie. Jeszcze raz Wam pokażę, tak to wygląda. Mamy tutaj zakładeczkę z jednorożcem, którą przekładamy w jedną i drugą stronę i jak zamkniemy, to mamy tutaj fajną, fajną wstążeczkę, która nam wystaje. Także mam nadzieję, że ten sposób Wam się podoba, że będziecie razem ze mną urozmaicać swoje planery i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!